Co? Tak bez gry wstępnej?
A co to, randka? Potrzebuję podwózki, będzie z tym jakiś problem?
Nie, spoko. Zgaduję, że nie jesteś zbyt gadatliwy, co?
Wolałbym mniej gadania, a więcej jeżdżenia.
Żaden problem. Nie muszę zagłuszać ciszy rozmową. Nie, nie ja. Nie przeszkadza mi siedzenie w ciszy. Nie, a ani trochę.
Nadal cię słyszę. No, nie jesteś taką pierdołą.
Wow, co za komplement. Napiszesz mi recenzję? Bardzo by mi to pomogło.
Zawsze się tak narzucasz?
Kurczę. A myślałam, że zaczynamy się dogadywać.
Po prostu zawieź mnie gdzie trzeba.
Gliny chyba chciały z tobą pogadać.
Zawsze to samo. Wyrobią sobie opinię na twój temat i chcą cię załatwić.
A, więc jesteś niewinny.
Zależy, jak rozumiesz niewinny.
Bez winy?
To nie. Nie jestem, jak to mówisz, niewinny.
Okej.
Wiesz co, nawet nie było źle. Udało ci się dzisiaj zdobyć przyjaciela. A moi kumple są zawsze mile widziani w mojej kryjówce.
Dzięki, Rudy. Czuję, że robimy postępy.
Nie mów tak do mnie. Używaj mojej ulicznej ksywki.
Czyli...
Der Gwóźdź.
To ja jestem kto? Dermłotek?
Pożałuję, że do ciebie zadzwoniłem, co?
Hej, Rydell.
Siema, jest z tobą Jaz?
Nie, jestem sama. Co tam?
Tak, tylko dzwonię, żeby powiedzieć, że auto spodobało się klientowi. Dobra robota.
Winemy mamy. Sprawdź naszą promocję na antrykot premium w alejce 19. Gdzie jesteś?
W supermarkecie. Chyba odpalę beczkę na zapleczu i upiekę mostek. Zrobię sekretną marynatę mojego taty, którą tak lubisz. To taki sukces trzeba jakoś uczcić.
<laughs> Jestem za!
Dobra, przekaż to Jaz, jak będziesz z nią gadać, okej?
Jasne.
Siema, co tam?
Rydell dzwonił. Odpala beczkę i chce zrobić pieczony mostek w sekretnej marynacie swojego ojca. Skusisz się?
Zajęta jestem.
Weź, jas! Mówił, że klienci są zadowoleni z bryk.
No i?
Cieszy się. Po prostu chce to z nami uczcić.
To czemu do mnie nie zadzwonił? Haruje jak wół, a on myśli, że przekona mnie jakimś mostkiem? <laughs> Nie ma opcji.
Pogadajcie ze sobą. To zobaczysz, że on...
Ktoś próbuje się do mnie dodzwonić. Nara.